Witam, moi kochani. Klasycznie pozdrowienia i podziękowania dla moich wspierających. Dziękuję, że jesteście i płacicie mi pieniądze. Dla moich subskrybujących. Fajnie, że mnie subskrybujecie. I coraz więcej jest tych subskrypcji. I zachęcam, żeby subskrybować lub wspierać. Moi kochani, to nie będzie odcinek śmieszny, żartobliwy, ale czuję, że muszę to nagrać. Nie może być tak, że jak ktoś coś zrobi, to tylko się śmiejemy źle, a jak wyjdzie na okej, to dupa cicho. Tu chodzi o Daniela Majewskiego, znanego jako DM. Wiele osób trafiło tutaj, oglądając moje odcinki właśnie o Danielu Majewskim, o jego śmiesznej karierze rapera. No słuchajcie, no to było śmieszne. Jeszcze jakby on robił ten swój hiszpański rap dla żartów, okej, ale on robił to na poważnie. Kariera Freak Fightera, w sumie dobrze, że nie rozpoczynał tej kariery. No i kariera DJ-ska. Po pierwsze, Daniel udowodnił nam wszystkim, że bycie DJ-em to jest łatwa rzecz, bo można się nauczyć tego w sumie w 3 miesiące. Daniel Majewski nie zrobiłby takiej kariery, gdyby zachciał być perkusistą. On by był na etapie teraz grania z 15-16-latkami. Ale Daniel poszedł tą drogą, którą po części powinien pójść. Byłem przekonany, że Daniel będzie chciał sobie to wszystko kupić, bo tak to wyglądało. Kupił sobie festiwal, kupił sobie współpracę, nawet kupił sobie występ u szalonego reportera w odcinku. I mówiłem, że kurde no, nie może być tak, że ty nie przechodzisz tej drogi od chałturzenia, grania jakichś koncertów dla 100, 100, 30 osób. Byłem przekonany, że Daniel zamknie się w tej festiwalowej bańce swojego festiwalu i będzie czekał, aż dojaśnie pana napisze Coachella, czy tam nie wiem co on tam, Tomorrowland, czy ten festiwal ADM w Miami, co jest. No ale on stwierdził, że roześle informację o tym, że jest chętny na dawanie koncertu. I on zagrał koncert na Juwenaliach Rzeszowskich. Proszę Państwa, niektórzy się z tego śmiali. No ale moim zdaniem dla amatora, jakim jest cały czas Daniel, to jest wygranko. Serio. Ponieważ wyszedł, bo pierwsze, impreza biletowana, dużo gwiazd muzycznych, więc to jest autentycznie wygranko. Daniel wychodzi ze swojej bańki i będzie miał do czynienia też z dźwiękowcami. <laughs> A ci są różni. Ale okazało się, że Daniel zagrał koncert, że było spoko na koncert. I ja biję brawo. Ja mam nadzieję, że tylko Daniel nauczy się serio grać na klawiszach, żeby tworzyć swoje kawałki, no bo nie oszukujmy się, nie trzeba mega talentu, aby sklejać ze sobą bangery. Miksować ze sobą bangery. Utwory, które są już hitami, tak? Dodatkowo warto by było odpuścić sobie teorię o tym, że rzucają opary na nas. Chemtrails. W świecie, który muzycznym, a jest bardzo lewicowy, to nie przejdzie. To się może skończyć skancelowaniem, więc to jest taka dobra rada. I skończyć z tym, że Mel Gibson coś tam i że Donald Trump zajmie się PDF-ami i handlarzami dzieci w Hollywood i w ogóle. Bo tego nie zrobi, <laughs> bo nie no. Z 3 minuty na zegarze. Muszę dociągnąć do 6. Ale widzicie, no musicie przyznać mi rację, że w miarę dobrą drogę obiera Daniel. Że chce grać koncerty. Fajnie by było jeszcze jakby ten festivaland jego, no żeby któraś edycja przyniosła zysk. A nie, że wiecie, on cały czas dokłada do tego biznesu. Może naprawdę faktycznie jest zrezygnować z wykładziny. Słuchaj, nie wiem ile to, 60 koła to kosztowało. Może naprawdę warto wprowadzić ten system kaucyjny, bo naprawdę Daniel na Festiwalandzie zrezygnował z pobierania kaucji. On wziął koszt tych kubeczków na siebie. Ten biznes musi na siebie zarabiać. Jeżeli Daniel ogarnie, że Festivaland będzie przynosił zysk, no to ja powiem otwarcie, że Daniel to teraz DJ. Nie w sposób prześmiewczy, jak w poprzednich odcinkach, tylko powiem, okej, DJ. DJ-ów jak psów, to fakt, no ale trzeba trochę pracy włożyć, żeby tym DJ-skim psem zostać. I pieniądze talentu nie kupują, tak? Że mogą wyjść potem braki. Daniel sprawił, że Festivaland jest rozpoznawalny. Jak ja oglądałem IRL w Sylwestra, to dużo ludzi mówiło, że kurde, mogliśmy tam pójść. Ale nie mogli wtedy streamować. <laughs> To jest ode mnie. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie, że powiedziałem dobre słowo na temat DM. Choć osobiście mnie taka muzyka nie kręci. Przesłuchałem te nowe kawałki Daniela, te takie autorskie, nie? Że DM feat ktoś tam. To takich utworów są setki. To są te właśnie, to są te utwory, które słyszysz, no okej, one są dobre, ale brakuje tego magic touch. Brakuje jednak tego dotyku wybitnego producenta, który on stwierdza, że w tych hercach brakuje hitu. I takich utworów jest multum, które słuchasz, są okej, Ale to nie jest to. Tak? To nie jest to. To jest Max Radio. A muzyka radiowa jest bardzo specyficzna. To jest muzyka dla ludzi bez duszy. Wiecie mi, o co chodzi? Te utwory, które są grane w radiu, no, są na jedno kopyto, są męczące, <laughs> są w żaden sposób, mają te proste emocje. Nie jest jakaś inwazyjna ta muzyka. Wiecie, nie wiem, jak to nawet opisać, ale może wiecie, o co mi chodzi. Muzyka radiowa to jest muzyka radiowa. Ona właśnie musi być poprawna. Ona musi być jak akademicki film, tak? <laughs> Jakoś mnie to, wiecie, tak jak oglądanie oscarowych filmów. No, niektóre, w sensie, dobra, nie chcę tu wchodzić na tematy filmów, ale z filmami też jest tak oscarowymi, że one są tak warsztatowo nagrane, tak? Fabuła jest okej, super, ale nieraz sposób nakręcenia jest aż taki sztywny, nie? Że wiesz, że oglądasz film, oscarowy film, który idzie do Cannes, wiecie, jest inny sposób kręcenia niż te filmy, które na przykład nie mają na celu być filmem oscarowym, ale nie, no nieraz się takim filmom udaje, co nie miały na celu być oscarowymi, a weszły. Nie wiem, czy w ogóle mówię z sensem. To samo jest z muzyką radiową, choć no, oczywiście <laughs> muzyka radiowa nie ma w ogóle podjazdu do oscarowego filmu na szali. W ogóle porównanie z kija. Więc tak. Tyle ode mnie. Czy jest możliwe, że Daniel zagra na Tomorrowland, czy gdzieś w Stanach? Szanse są, jak to mówią Francuzi, ale bardzo nikłe. Ponieważ ten rynek jest dość zamknięty, są specyficzne gwiazdy w tej branży. Ja nie wiem, czy w Tomorrowland są miejsca na jakieś nowości. To musi być chyba naprawdę przekotem, bo musisz być rozpoznawalny na całym świecie, nie? A nie, że wiesz, Daniel będzie bardzo znany w Polsce, no ale nie wiem, Francuz, Izraelczyk, Amerykanin, Kanadyjczyk, tak, Wietnamczyk, nie będzie miał w ogóle, co to jest. Chyba że sobie wykupi, ale nie wiem, czy można sobie wykupić na tych małych takich, wiecie, polach, nie wiem, w strefie Red Bulla, czy coś w tym stylu. Ale tak, to by było tyle, taki szybki strzał, no bo wypadałoby, no. Wypadałoby być sprawiedliwym, mieć trochę resztki tej godności i powiedzieć, że słuchajcie, no Daniel poszedł tą drogą, którą no, powinno się iść, czyli grać koncerty w miejscach, gdzie publika nie jest pewna, tak? No bo jak Daniel robi swój festivaland, no to on wie, że publika będzie jego. Tak, że to są ludzie z jego bańki. No a nie w juwenalia rzeszowskie to się może różnie skończyć. Różnie może być przyjęty. Lepiej lub gorzej. No ale z tego, co widziałem Insta Stories, to zabawa ta była przednia. Więc kciuk ode mnie oczywiście nic to nie znaczy. <laughs> Ale zawsze coś. Jak zobaczysz, mam nadzieję, że docenisz. No, na razie. Dziękuję, cześć.